Siemanko ludziska, witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj nadchodzi do nas ogromny S B C, który nazywa się Player of the Month Mbappe, czyli zawodnik miesiąca Mbappe wyląduje prawdopodobnie już dzisiaj o dziewiętnastej w grze, a może nawet wcześniej, bo La Liga z reguły chyba ma inne godziny, ale znaczy w sensie <laughs> nie, że Hiszpania ma inne godziny czy coś, tylko nie wiem, czy oni nie wypuszczają przypadkiem tych La Ligi P O T M-ów nawet wcześniej, więc być może nawet zobaczymy już w ciągu dnia Mbappe, być może jak już to oglądacie, to dajcie mi znać, czy już jest, ale myślę, że może on też wyjść oczywiście równo z kontentem o dziewiętnastej i będzie on kosztował zapewne rękę i nogę, nerkę i prawie wszystkie części ciała, bo nie sądzę, żeby kosztował mniej niż trzy bańki i będzie miał też nowy Playstyle Plus, czyli inny od tego niż ma na złotej karcie podobno. No i będzie miał plus jeden do wszystkich statystyk prawdopodobnie, tak? A może nawet będzie miał takie same, może E A nie będzie chciało aż tak, e, tutaj napompowywać karty, chociaż tutaj FUT Sheriff pokazuje przeciek, że będzie to karta dziewięćdziesiąt dwa. A jak sobie spojrzymy na jego kartę oryginalną, to Mbappe ma overall w tym roku dziewięćdziesiąt jeden, więc prawdopodobnie tak mniej więcej będzie wyglądać jego karta. Czy ona jest osiągalna dla kogokolwiek? No, dla kogoś pewnie tak, kto ładuje niesamowicie duże ilości F P ków. Nawet jak jesteście handlarzami, to no może dohandlowali niektórzy z was już trzy, trzy bańki, ale w każdym razie czy warto go robić? Możecie mi dać znać, czy w ogóle planujecie kupować pod niego fodder i powoli go sobie robić. Oprócz tego nadchodzi do nas dzisiaj oczywiście nowa promocja. O dziewiętnastej, to już na pewno potwierdzone, będzie Cornerstones dwa, a ta drużyna wygląda świetnie. Muszę przyznać, że wygląda dużo lepiej od drużyny pierwszej. Mamy tu Baldę, mamy Adeyemiego, mamy Turama, którego już nawet złota karta była bardzo dobra, Cristiano Ronaldo oczywiście, Wirtz, który też jest jednym z najlepszych S P O w grze, Trent Alexander-Arnold, Little, Claudia Pina oczywiście, jedna z najbardziej nahypowanych kart ostatnich dni. Jak sobie spojrzymy na Futbina, to dalej trenduje jako najwyższa karta na rynku, w sensie najbardziej popularna. Nawet widzę, że wczoraj ją flipnąłem, kupiłem za czterdzieści pięć tysięcy, już jest pięćdziesiąt dziewięć, a sprzedałem chyba za pięćdziesiąt siedem. Ta karta się nie zatrzymuje i pamiętajcie też, że ona wychodzi z paczek, więc możliwe, że będzie jeszcze droższa. Trochę żałuję nawet, że sprzedałem swoją. W ogóle, jak żeście na pewno zauważyli, to rynek bardzo poszedł do góry, co wam mówiłem w poprzednim filmie, że rynek po nagrodach odbije i odbił mocarnie. Muszę przyznać, że nawet bardziej niż, yy, znaczy nie to, że nawet bardziej niż myślałem, ale po prostu trochę za tanio wystawiłem niektóre karty, tak jak Frimponga na przykład, który w pewnym momencie wrócił na P C na czterdzieści trzy tysiące, ale każdy rynek odbił, każdy rynek widzimy wzrosty i oczywiście pamiętajcie, że te karty Cornerstone jak wejdą do gry, to wypadną ich złote wersje, dlatego ludzie się zaopatrują właśnie w złote odpowiedniki tych kart i pewnie będzie podobnie jak na przykład z Diazem, z Luisem Diazem, który w zeszłym tygodniu widzieliście, jak powoli rósł z ceną.
A tutaj mamy wiele kart w mecie, dlatego jeśli macie wymienną kartę piny, myślę, że prawdopodobnie będzie no, droższa z każdym kolejnym dniem. Może ewentualnie dzisiaj po dziewiętnastej będą jakieś lekkie załamania, no bo zobaczymy, ile E A da nam paczek do sklepu o dziewiętnastej na nową promocję, ile tego wszystkiego będzie. Ale generalnie wydaje mi się, że no, ta drużyna jest znacznie lepsza od poprzedniej, sami na pewno to zauważacie, że ta drużyna jest bardzo dobra. A jeśli chodzi o pierwszą drużynę, to już widzimy, że niektóre z tych kart odbijają. Nie wiem, czy brałbym je jakoś szczególnie pod inwestycje, bo one i tak są bardzo nabite, ale być może taki Tillman, który będzie miał linki pod jedną z kart z przepustki sezonowej, która niedługo pewnie zostanie odblokowana przez niektórych, czy może nawet taki Di Lorenzo, możecie na nich, czy Oyarzabal może, być może te karty nie są takie najgorsze, może Mancini jeszcze ewentualnie, albo Yates ze swoimi linkami z Premier League, być może te karty mają jakiś potencjał lekkich odbić, ale nie brałbym tego raczej na jakieś niesamowicie wysokie odbicia, chociaż wiadomo, że na przykład jak taki Palmer nie dostanie żadnej karty specjalnej przez najbliższy czas, jego karta też może rosnąć. Reijnders, nie wiem, jego cena jest strasznie nabita, strasznie wysoka, nie wiem, czy bym się tutaj interesował. Renard wiem, że już poszła do góry trochę, była, była chyba za sto trzydzieści na, na playaku wczoraj, więc, więc nawet, nawet te karty odbijają, mimo że jeszcze są w paczkach, no ale za chwilę ich nie będzie, więc złote odpowiedniki już bym ich nie brał. Ogólnie, jeśli pytacie o rynek, moim zdaniem on jest bardzo nabity i poczekałbym na spadki, poczekałbym na spadki na weekend, a może nawet po weekendzie, bo teraz rynek jest bardzo wysoko. Mówiłem na poprzednim filmie, że rynek odbije. Też właśnie niektórzy się mnie pytają, dlaczego nie podam konkretnych przykładów kart na filmie, dlaczego nie wchodzę jakoś w detale, kiedy jaką kartę sprzedać, kupić. Słuchajcie, ja mam trzy różne platformy, mam Discorda, mam jeszcze streama. Nie mogę na filmach podawać konkretnie kart, które brać i za jaką cenę, bo będę wpływał na rynek. Może nie mam naj-, największego kanału, ale jednak nawet jeśli kilka osób, <laughs> szczególnie na P C-cie, gdzie nie gra jakoś masa, masa osób nie gra, to możemy powodować sami właściwie różne wzrosty na rynku, manipulować rynkiem, a ja tego nie lubię. Jeśli już, jeśli chcecie jakieś większe detale, to mam swojego Discorda, gdzie jeśli subujecie mnie na Twitchu, gdzie też streamuję prawie codziennie, dzisiaj o dziewiętnastej będzie streamek na Twitch T V kainra, to tam daję bardziej konkretne przykłady, pomagam wam na bieżąco, patrzę, co się z rynkiem dzieje i też na bieżąco reaguję. Mój YouTube jest też informacyjny, żebyście wiedzieli, co w grze wychodzi, jakie mamy przecieki, co mniej więcej się z rynkiem dzieje, no i też sugeruję wam, kiedy mniej więcej sprzedać lub kupić karty i z reguły to się sprawdza, bo na poprzednim filmie, jak sobie obejrzycie, widzieliście, że mówiłem o tym, że rynek odbije, że fodder odbije. Obie te rzeczy się wydarzyły, bo oczywiście dostaliśmy też S B C K o Hero, do którego zaraz przejdziemy. Jak sobie połączycie konto Twitcha z Discordem, w sensie na moim Twitchu dacie mi subka z Amazon Prime bądź normalnego, to możecie też się dostać do kanału handlowego dzięki temu, gdzie jak połączycie sobie te platformy, znaczy połączycie sobie Discorda z Twitchem, to będziecie mieli dostęp do kanału handlowego. Więc tak na dobrą sprawę większość rzeczy się sprawdziło, chociażby to, że foderek widzimy, że jest wyżej, no bo S B C mimo że nie jest moim zdaniem super świetnie wyceniony, sam dostałem dudka, możecie mi dać znać, jak tam wasze, wasze trafy, to dużo osób go robi, jest coraz droższy, <laughs> jeszcze niedawno był za dziewięćdziesiąt tysięcy, już jest za sto cztery, czyli widać, że foder rośnie. I właśnie, jeśli chodzi o Mbappe, pytacie, czy Mbappe ruszy foder, czyli czy ruszy tę kartę podbudowania składów.
Myślę, że ten wyższy segment może odrobinę ruszyć, ale on już jest, zaczyna być powoli nabity, a umówmy się, Mbappe nie zrobi na początku prawie nikt, ale na pewno będzie to jeden z faktorów, który będzie sobie leżał przez co najmniej trzydzieści dni w S B C-kach i powoli ludzie będą myśleć o zrobieniu jego, znaczy niektórzy, więc na pewno będzie miało to wpływ na fodder taki, że zatrzyma go przed potencjalnymi spadkami, ale nie spodziewajcie się jeszcze, że nagle jak wyjdzie ten P O T M, to nagle rynek wystrzeli w kosmos, no bo prawie nikt nie zrobi tej karty. Nie wiem, może są jacyś naiwni, którzy myślą, że Mbappe będzie kosztował bańkę, a on będzie kosztował, myślę, znacznie, znacznie więcej. Ale co może być dobrą inwestycją, co mogę Wam powiedzieć już, to uważam, że w tej drużynie tygodnia, <laughs> mimo że jest mocno słaba, że naprawdę nie ma tu za dobrych, y, piłkarzy pod skład być może, to jest dużo kart osiemdziesiąt cztery, które jeśli zejdą podczas zasobu, podczas weekendu i dzisiaj właśnie o dziewiętnastej do ceny discarda, czyli około jedenastu do dziesięciu tysięcy, to one są fajne do wzięcia, żeby po prostu sobie leżały w klubie, bo w którymś momencie te Team of the Week karty, powiedzmy bezużyteczne, w końcu zaczną być użyteczne właśnie po to, że ludzie będą ich używać w budowaniu składów, w budowaniu składów, a na pewno lepiej mieć kartę osiemdziesiąt cztery czy osiemdziesiąt sześć jako Team of the Week niż osiemdziesiąt, więc tu mamy fajne karty osiemdziesiąt cztery, które prawdopodobnie zahaczą o swoje najniższe widełki, właśnie tak jak ten Rafa, Fiamma i, i Schrader, które uwierz-, uważam, że te karty będą całkiem spoko do wzięcia, tylko jeszcze bym poczekał, aż one spadną do swojej ceny minimalnej. A oprócz tego zobaczymy na dniach też S B C K o Hańćko, który wygląda bardzo spoko, bo sam używam jego złotej karty niewymiennej, która co prawda jest tanią bestią i chodzi za bezcen, to jeszcze go nie wymieniłem, bo ma link do mojego, e, prawego obrońcy w klubie, a poza tym, e, naprawdę jest, jest tanią, fajną, fajną bestią. Aha, zapomniałem, że robiłem objective o Yashina i zmieniłem skład na Silvery. E, no, ale właśnie będzie miał link do tego, tego mojego Rugeriego, więc myślę, że będę się poważnie zastanawiał nad tym, żeby go zrobić, bo, bo sam używałem właśnie, właśnie tego Hańćko, więc myślę o tym, żeby, żeby go potencjalnie sobie zrobić. Więc jeśli ta karta będzie dobrze wyceniona, a sam mogę poświadczyć, że jego złota karta naprawdę jest niezła, to myślę, że będzie warty zrobienia, oczywiście jeśli E A nie przywali tutaj jakichś ogromnych wymogów na tą kartę, bo ona nie powinna być jakaś mega, mega droga, mam nadzieję. Ale co za tym idzie, kolejne potencjały inwestycyjne, więc nie mówcie mi, <laughs> że nie mówię wam na filmach, w co inwestować, bo nieraz mówię, tylko trzeba słuchać czasem dłużej niż dwie minuty pierwsze filmu, bo zdarza się tak, że ktoś mi zarzuca, że za mało na filmach daję porad, ale ponownie, daję też porady na Discordzie prywatnie i daję też porady na streamie, ale filmy też są informacyjne i często przydatne, bo wielu z was, mam nadzieję, zarabia z samych filmów na YouTubie. Ale właśnie potencjał inwestycyjny. Alvarez niestety nie będzie go w drugiej drużynie Cornerstones i jak zapewne widzieliście, nie ma go w drużynie Team of the Week. Być może on w którymś momencie dostanie kartę, bo no jest w takiej formie, a poza tym miał tak dobry ostatni mecz, że kurczę, mam nadzieję, że E A w końcu coś z tym zrobi, więc być może w przyszłym tygodniu zobaczymy jakąś jego kartę specjalną w kolejnej promocji, która też może spowodować, że jego cena wzrośnie, ale zanim takie rzeczy mogą się wydarzyć, to też jeśli ten Hańćko będzie fajnie wyceniony, to spójrzcie na linki właśnie pod niego. Być może dzisiaj w ciągu dnia zobaczycie je niżej, bo ogólnie teraz rynek mamy całkiem nabity, więc nie wiem, czy byście chcieli brać karty teraz. Co prawda mamy już poranek, więc ludzie szykują się do grania ligi weekendowej, tylko pamiętajcie, że liga weekendowa zaczyna się o dziewiętnastej. Tak, to nie jest bug wizualny, liga weekendowa dopiero w piątek o dziewiętnastej się zaczyna, ale z tego co wiem kończy się we wtorek rano, więc mamy teoretycznie dzień ekstra, żeby grać ligę weekendową, ale teraz jest bardzo wysoko, więc nie wiem, czym akurat w tej chwili, jak widzę takie ceny, te karty brał, chyba że wylicytujecie, chyba że wysnajpicie, ale być może w ciągu dnia zobaczymy jakąś panikę, albo nawet wieczorem, jeśli dzisiaj ten Hańko nie wyjdzie i zobaczymy paczki specjalne w sklepie, szczególnie wymienne, jeśli zobaczymy spadki na rynku, to myślę, że linki pod Atleti mogą się sprawdzić, a nawet w tych cenach nie zdziwiłbym się, że one też mogą pójść w górę, ale wiecie, akurat w piątek naprawdę nie mogę Wam ze stuprocentową pewnością powiedzieć, co się wydarzy po dziewiętnastej, bo nikt nie wie, nawet przeciekowcy nie wiedzą póki co, jakie paczki dostaniemy o godzinie dziewiętnastej. Jeśli dostajemy bardzo mocne paczki w sklepie, to wiadomo, że rynek potrafi wtedy sobie spaść po dziewiętnastej, a poza tym to, co też mogę Wam powiedzieć, to myślę, że w weekend i po weekendzie szczególnie karty zaczną spadać, no bo to jest dość logiczne. Ludzie przestaną grać ligę weekendową, będą sprzedawać swoje składy, będą się bać spadków, więc będą wystawiać rzeczy. Oczywiście w tym roku mamy nagrody słabsze za ligę weekendową i częściowo niewymienne, nawet w dużej mierze niewymienne, szczególnie na niższych rangach, więc zasób na rynku będzie dużo mniejszy. Ja myślę, że ten sell-off może być spory na panice, a potem jak ludzie zobaczą, że wcale nie wlatuje tak dużo kart, jak wleciało w zeszłym roku, to nie zdziwię się, jak nie będzie aż tak dużego zasobu, ale też idąc za tym, że ludzie nie będą aż tak bogaci jak w zeszłym roku, to karty mogą zacząć spadać. Więc myślę, że szczególnie koło niedzieli, poniedziałku zobaczymy spadki na rynku, więc jeśli nie gracie ligi weekendowej albo możecie się wstrzymać z graniem z nią do poniedziałku, to myślę, że na spokojnie czekałbym do tych dni i wtedy budował skład, bo teraz w piątek, sobotę będą ceny prawdopodobnie bardzo wysokie, ale dlatego prowadzę live'y i dlatego mam nadzieję, że przyjdziecie o dziewiętnastej na streamka, bo zobaczymy, co się naprawdę na rynku wydarzy. Będę wam mógł powiedzieć na bieżąco, co robić ze swoimi kartami. Jednak jeśli planujecie sprzedać swój skład albo macie jeszcze swoje inwestycje, no to w tej chwili rynek jest bardzo wysoko. Mówię, ja sam troszeczkę za wcześnie sprzedałem niektóre karty, chociaż flipnąłem fajnie Ibarbo z trzystu dziesięciu tysięcy, Beasleya z osiemdziesięciu, Felixa sprzedałem trochę za wcześnie, no bo jak ogłosili tego Cristiano Ronaldo, to mimo że ja go skupowałem już po ogłoszeniu, to i tak on trochę poszedł wyżej, w tej chwili na P C jest chyba za około sto dwanaście, sto czternaście, sto czternaście, więc mogłem trochę więcej wyciągnąć. Pinia też już jest pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, więc też mogłem trochę więcej wyciągnąć, więc generalnie profity miałem ze wszystkiego, ale zdecydowanie mogłem zarobić trochę więcej i teraz rynek jest bardzo wysoko i dlatego też wam właśnie o tym mówię, że no wiecie, ta bańka jest nabita. Czekać każdą kolejną godzinę, każdy kolejny dzień, to ryzykujecie, czy naprawdę rynek będzie jeszcze wyżej. Ja bym powoli sprzedawał karty dzisiaj, bo po dziewiętnastej mogą wydarzyć się różne rzeczy, które są od nas niezależne. Ale jeśli śledziliście moje porady, jeśli byliście na Discordzie, na streamach, to jesteście zarobieni, bo właściwie spełniło się to, co powinno, czyli po czwartku rynek mega odbił. Po tych spadkach, które dostaliśmy w ciągu tygodnia, Gdy E A dowaliło nam paczki. Pamiętacie, że dostaliśmy F P ki, też powiedziałem wam to w poprzednim filmie, że dostaliśmy przedwcześnie te F P ki. Też mi ktoś zarzucał, że się nie doinformowałem, że te F P ki dostaliśmy, bo zawsze co roku te F P ki były, e, dostawane, e, na początku miesiąca. Otóż nie. I znaczy tak, tak było poprzednio faktycznie, na poprzednich, e, w poprzednich latach, ale, e, E A powiedziało w swoich patch notes, o których też nagrywałem film, no na początku cyklu, a nawet jeszcze przed startem F C, że to zmieniają, że teraz dostaniecie co miesiąc równy, e, te F P ki, a jednak zrobili inaczej i dali na początku, czyli można nawet powiedzieć, że oszukali, no bo powiedzieli coś innego w oficjalnych, e, patch notesach, oficjalnych informacjach, a potem zrobili co innego i dali wszystkim F P ki na początku miesiąca, co miało ogromny wpływ na rynek, dlatego rynek się zawalił, to było chyba we wtorek, tak? Był bardzo fajny moment właśnie na kupno, dlatego ja też się właśnie zakopałem w karty różne, właśnie w pinie, którą kupowałem za czterdzieści tysięcy. Bardzo też lubię flipować Frimpongi, bo one fajnie skaczą z ceną, jest jednym z lepszych prawych obrońców w grze i brałem go poniżej trzydziestu tysięcy, nawet niektórych, nawet na P C licytowałem po dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć tysięcy, a mógłbym wyciągnąć jeszcze trochę więcej, więc jeśli śledziliście moje porady, to powinniście być zarobieni. Powiedziałem wam, kiedy jest następny moment moim zdaniem na spadek rynku, znaczy kiedy możemy się znowu zakopać w coś, prawdopodobnie koło niedzieli, a po niedzieli, poniedziałku. A jeśli chodzi o fodder, jeśli chodzi właśnie o karty, których używamy do budowania składów, mi się wydaje, że one wiele taniej już nie będą, więc kiedy byście ich nie wzięli, to powinniście no, być w miarę z nimi bezpieczni, no bo im więcej będzie S B C-ków, ten Mbappe i cała reszta i kolejne ikony Hero, które wyjdą na pewno w S B C-ku, jeszcze mamy przed sobą chyba, em, niby icon Pika za jakiś czas, też był ten przeciek, nie wiem, czy on się w końcu sprawdzi, czy o co z nim chodzi, ale generalnie nie sądzę, żeby fodder był dużo niżej, chyba że właśnie dziś na wysypie zobaczymy jakieś spadki, to też planuję sobie może zrobić jakiś mały club stock, czyli chociaż po jednej karcie wziąć z każdego przedziału, żeby po prostu one sobie leżały, bo już sobie mogę na to pozwolić ze swoim budżetem, żeby właśnie je sprzedać jak albo sam zrobić jakiegoś S B C-ka, jak wyjdzie jakiś, który mnie interesuje, ale na przykład karty osiemdziesiąt cztery cały czas są bardzo nisko, więc no jak nie macie innych metod, jak nie wiecie za bardzo co robić ze swoim budżetem, to one w którymś momencie też na pewno odbiją. Mówię, te Discard Team of the Week też mi się podobają, szczególnie overallu osiemdziesiąt cztery, jak spadną właśnie do tego najniższego pułapu. Wysoki przedział kart też na pewno w którymś momencie będzie wyżej. Karty dziewięćdziesiąt, nie wiem, czy akurat są najlepszym, y, przykładem, bo jest bardzo duża przepaść cen, ale na przykład osiem osiem są jeszcze bardzo nisko, osiemdziesiąt dziewięć, które na pewno teraz trochę podskoczyły przez to, że ten Mbappe jest przewidywany, że do nas przyjdzie dzisiaj, więc pewnie już jest trochę hype, ale z tego co widzę to no około czternaście tysięcy osiemdziesiąt osiem. Jeśli wypatrzycie taniej, to spoko, ale generalnie foderek będzie sobie prawdopodobnie rósł z każdym tygodniem. A jeśli będą na nim jakieś zachwiania cenowe, to tym bardziej warto jest sobie ich trochę wziąć do klubu. Więc jeszcze na koniec powtórzę, że uważam, że bańka na rynku jest bardzo nabita i ceny są bardzo wysokie, więc bardzo niedługo wychodziłbym z kart, być może nawet już jak to oglądacie, albo właśnie dzisiaj, bo wieczorem jak ludzie zaczną grać, będą chcieli szybko skończyć ligę weekendową, zacznie się sell-off, zacznie się pewnie mniejsza lub większa panika, a przez weekend będziemy to wszystko obserwować na Discordzie i na streamie Twitch T V kainra. Widzimy się dziś o dziewiętnastej. Dzięki piękne za oglądanie, dzięki piękne za całe wsparcie.
Że jest was tyle w tym roku, jesteście niesamowici, że tak bardzo lajkujecie filmy, komentujecie, wpadacie właśnie na Discorda. Chyba przebiliśmy już, nie, jesteśmy pięćdziesiąt użytkowników od sześciu tysięcy na Discordzie. Niesamowita ilość was jest w tym roku i bardzo wam dziękuję za całe wsparcie. I jeszcze raz, do zobaczenia wieczorem, dzięki piękne za oglądanie i do następnego.